Gdy się słucha tej dzisiejszej Ewangelii, te dwa momenty, kiedy Jezus najpierw pozwala uczniom, aby zrywali kłosy, po prostu byli głodni, a był szabat, więc nie można było tego uczynić. I także ten drugi moment z tej Ewangelii, kiedy Jezus uzdrawia tego człowieka z uschniętą ręką, to i dla tego człowieka uzdrowionego, i wcześniej dla uczniów to, co czyni Jezus, jest bardzo wyzwalające. Chociaż tego nie wolno było zrobić, dlatego że szabat miał swoje prawo, przynajmniej tak je interpretowali, tak jak rozumieli to prawo faryzeusze, to tego nie można było wtedy uczynić. Zobaczmy, jak wielkie wyzwolenie Jezus przychodzi dzisiaj w tej liturgii słowa. Mówi to także dzisiaj do nas, dlatego że czasem można patrzeć na przykazania Boże i niektórzy tak pewnie czasem patrzą jako na coś, co zniewala, dlatego że no właśnie tego nie wolno robić, to trzeba robić. Jakieś takie patrzenie krótkowzroczne na chrześcijaństwo zawsze będzie się kojarzyło z jakimś uciskiem, z jakimś zniewoleniem. Ale jest to kłamstwo złego ducha, które chce, żebyśmy nie doświadczyli właśnie tego wyzwolenia, jakie przynosi Jezus. Jest już tak, że rytm życia ludzkiego przewiduje też upływ czasu. Wiemy, że po każdej nocy przychodzi dzień, po każdym z 6 dni naszej pracy przychodzi niedziela i tak cały rok, miesiąc po miesiącu, ale ten czas jest też niezwykle ważny i istotny. Pan Bóg dał nam czas, żebyśmy go dobrze wykorzystywali i też zgodnie z przeznaczeniem go przeżywali. Zobaczmy, jak dzisiaj wielu gubi niedzielę. Oczywiście liturgia słowa jest o szabacie, ale dla nas, dla chrześcijan, dla katolików, powiedzmy sobie, tym szabatem jest oczywiście niedziela, tak jak rozumieli go, jeżeli chodzi o wyznawanie swojej wiary. Szabat, tak rozumiemy my dzisiaj niedzielę. Zresztą ta niedziela dzisiaj, jeżeli będzie przeżywana bez tego odniesienia do Boga, do religii, do wiary, to będzie takim tylko świeckim dniem wolnym. I zobaczmy, że wielu ludzi go tak przeżywa, oddziela to od świętowania niedzielnego, dlatego nawet ich dzisiaj nie ma w kościele. Ale co to za dzień wtedy? Oczywiście jest to dzień wolny, ale jest pozbawiony tego sensu, jaki Pan Bóg mu nadał. I spójrzmy dzisiaj trochę na Stary Testament, żeby zrozumieć w ogóle, o co chodziło z tym szabatem.
I w takim jednym ze znaczeń istotne jest właśnie to wyzwolenie, dlatego że szabat miał takie szczególne znaczenie jako dziękowanie Panu Bogu za wyzwolenie z niewoli egipskiej. Bóg mówi, żeby ten dzień był zawsze pamiątką właśnie tego wyzwolenia. I tak jak tam pracowaliście dzień za dniem dla faraona i dla Egiptu, to tak właśnie między innymi przez brak pracy, przez brak jakiegokolwiek nieistotnego zajęcia, podziękujcie, że nie jesteście już niewolnikami. Właśnie przez to, że nic nie będziecie robić niż to, co jest rzeczywiście konieczne, że się skupicie na wierze, na spotkaniu ze mną, że te 6 dni to rzeczywiście czas pracy, która uszlachetnia, która pomaga dalej współstwarzać ten świat, dlatego że zobaczmy, ta druga odsłona też tego szabatu to te 6 dni stworzenia. Tak jak Pan Bóg pracował przez te 6 dni, tak mówi Księga Rodzaju, tak my te 6 dni razem ten świat mamy współstwarzać z Bogiem, ale siódmego dnia jako Jego dzieci odpoczywamy. Pan Bóg odpoczął. I tak samo Jego dzieci, tak jak to w naszych rodzinach bywa przecież wtedy, kiedy dla rodziców jest jakiś szczególny czas, to dzieci przeżywają go razem z nimi. Tak samo Pan Bóg nam mówi, skoro ja odpocząłem, to i wy jako moje dzieci ten czas razem ze mną właśnie w ten sposób, poprzez odpoczynek, ale przede wszystkim przez modlitwę przeżywajcie. Zatem pierwszy aspekt to wyzwolenie. Dzień szabatu to dzień wyzwolenia z niewoli egipskiej, ale dla nas pierwszy dzień tygodnia, czyli niedziela, to dzień wyzwolenia z niewoli grzechu, ze śmierci grzechu. To wspomnienie, uobecnienie właśnie misterium paschalnego, przejście Jezusa ze śmierci do życia. Dlatego właśnie niedziela. Czasem się mówi, że niedziela jest tym ósmym dniem tygodnia. Może to dziwne, ale tak nam mówi teologia, że po tych 7 dniach, kiedy Pan Bóg stwarzał świat, to ten ósmy, pierwszy, ale zarazem duchowo ósmy dzień tygodnia, niedziela, jest tym wprowadzaniem nas w życie Boże. I my dzisiaj, kiedy niedzielę będziemy świętować bez tego odniesienia do zmartwychwstania, do wyzwolenia, do tego otwarcia się przed nami bram nieba, to niedziela jest niezrozumiała. To niedziela jest wtedy pozbawiona tego świątecznego sensu, że ja wtedy świętuję z moim Bogiem, z Bogiem, który daje mi życie. I to świętowanie dzisiaj przez nas jest tak pięknie przeżywane, bo jesteśmy na mszy świętej, bo przyjmiemy komunię świętą, bo słuchamy Jego słowa. I to ma nas umocnić, to ma nam dać siły do tej pracy, jaka się jutro zacznie, nie tylko w sensie zarabiania pieniędzy, ale także tej pracy w związku z naszym życiem duchowym, naszymi rodzinami, z tym wszystkim, co przeżywamy.
I czasem niektórzy nie potrafią odpocząć, dlatego że idą w taką pokusę, czasem może nawet sobie ją bardzo pięknie uzasadniają, że trzeba pracować, dlatego że pieniądze, to wszystko dzisiaj jest tak bardzo ważne, świat jest tak bardzo trudny, trzeba się nad tym skupić. Oczywiście o tym też nie zapominamy, dlatego że mamy dbać też o to, żeby się naszym rodzinom dobrze żyło. Zresztą Kościół nam też o tym mówi w swojej nauce społecznej, żeby ta praca była godziwa, żeby zarobki były godziwe. Kościół o tym naucza w swoich dokumentach. Ale jeżeli się przesadzi, to się nie wierzy opatrzności Pana Boga. Niektórzy się zapracowują, dlatego że myślą, że wszystko od nich zależy. Dzisiaj też żeśmy przed czytaniami usłyszeli o tym, że Pan Bóg się w swojej opatrzności o nas troszczy. Pamiętamy tę scenę ze Starego Testamentu, kiedy manny wystarczyło tylko na ten dzień, kiedy ona spadła. A niektórzy chcieli na zaś tej manny sobie zebrać, dlatego że Panu Bogu nie wierzyli. Tak samo dzisiaj niektórzy na zaś chcą się przepracować i zapracować, dlatego że Panu Bogu nie wierzą. I o tym jest też dzisiaj niedziela. Zobaczmy, że faryzeusze z tej dzisiejszej liturgii słowa, nie tylko z tej, ale z wielu momentów Ewangelii, tak naprawdę zagubili ten istotny sens i znowuż się zniewolili. Tak jak szabat miał być symbolem wyjścia z niewoli egipskiej, tak oni się jeszcze bardziej później zniewolili, dlatego że wymyślali różne interpretacje tych przepisów i sami się stawali tego niewolnikami i innym kazali tak robić. A to było pozbawione właśnie miłości. Pozbawione było tej pięknej radości, jaka wypływa z tej Ewangelii, tego uzdrowienia, tego, że wtedy, kiedy byli głodni, to mogli się nakarmić. Prośmy o takie dobre rozumienie przez nas wiary, a tylko Jezus nam może ją wytłumaczyć. W chwili ciszy niech Duch Święty otwiera nasze serca, a nasze dalsze uczestnictwo w tej mszy świętej pobudzi nas do tego, żebyśmy jak najczęściej chcieli w niej uczestniczyć.